No, mój ojciec był ichtiologiem i skorupka nasiąkła i na starość trąci. Idąc, idąc na emeryturę, była okazja wydzierżawić stawy. Wydzierżawiłem ten obiekt, bo pracowałem w gospodarstwie rybackim w Pogórzu. To były dwa obiekty, Pogórze i Dębowiec. Ja mieszkałem stale w Dębowcu. Prowadziłem przez wiele lat, osiemdziesiątego drugiego roku już, już samodzielnie prowadziłem gospodarstwo. Rozciągnięte są wzdłuż Doliny Knajki, która jest głównym dopływem wody do, do tych moich stawów. Rozciągają się na przestrzeni około czterech kilometrów, taką kiszką z małymi odnogami w kierunku wschodnim. Też woda jest z dopływów Knajki, z wyjątkiem odnogi Simoradsko-Wiślickiej, gdzie wodę pozyskujemy z Wisły na jazie w Kiczycach. I to jest jedyna w miarę pewna woda, resztę zależy od opadów, dlatego że Knajka i jej dopływy nie mają źródeł. Woda, która wchodzi do moich stawów, pochodzi wyłącznie z deszczu.
Stoimy nad stawem tak zwaną pierwszą przesadką, do której trafił wylęg z tej wylęgarni, którą żeśmy widzieli. Tutaj włożyliśmy osiemset tysięcy wylęgu i jutro będziemy łowić tak zwaną lipcówkę, czyli miesięcznik, czyli wycier, tak się to różnie nazywa. Ryby tutaj mo- mogą dopływać z Wisły i w tym roku jako ciekawostkę żeśmy odkryli jedną sztukę świnki. To jest typowo rzeczna ryba szybkiego nurtu i, i, i żeśmy odkryli, że taka jest, ale czy przeżyje do jesieni, nie wiem. Za ciepło już się zrobiło. Temperatury wody letalne bywają już dla pstrąga na przykład dwadzieścia dwa stopnie, to już jest temperatura letalna i, i, i te ryby reofilne bystrej wody nie wytrzymują takich temperatur. Tak samo okonie. Okonia można było dużo więcej mieć w stawach, gdyby nie te bardzo wysokie temperatury. Po prostu giną na skutek zbyt wysokiej temperatury. Karp, owszem, on się trzyma, bo, bo to jest dla niego wcale nie, nie taka wielka temperatura, chociaż przy trzydziestu, trzydziestu trzech stopniach to też już jest temperatura letalna dla karpia. Temperatura wody, o temperaturze wody mówię. Ostatnie tarło, które chcemy zrobić w tym roku, to są właśnie te amury, ale zaczynaliśmy od szczupaka, z tym, że szczupaka już nie w słojach, a na tarlisku, tylko część było w słojach, w aparatach Weissa, ale większość było na tarlisku w sposób naturalny. Po prostu łatwiej było, bo one tam od razu zostają podchowane do wielkości nie wylęgu, tylko miesięcy, około miesiąca są przetrzymywane w tych, tak, i to są rybki już dosyć spore, które łatwo odłowić. Potem żeśmy robili wylęg jazia, potem żeśmy robili trzy razy wylęg karpia i dwa razy wylęg suma. No i teraz tego amura będziemy próbować, może się uda. A w międzyczasie żeśmy znaleźli ikrę okoni i próbujemy te okonie. Tam się wylęgły w basenie i te okonie próbujemy na paszy sztucznej przetrzymać.
do wielkości handlowej. Pracy bardzo dużo. No, normalnie dzisiaj żeśmy wstali o piątej i, i cały czas coś jest do zrobienia. Dzisiaj było karmienie ryb. No a w sezonie, kiedy jest karmienie co trzeci dzień, trzeba rybom zawieźć paszę. To są niebagatelne ilości, bo skarmiam rocznie trzysta czterysta ton zboża, tylko i wyłącznie zbożem karmię, różnymi gatunkami zbóż. I no oprócz tego te, te, te prace konserwacyjne, to, to wyskoczy, to tamto wyskoczy, to trzeba wykosić, to rowy utrzymać w należytym porządku.